Ewangelia według Mojżesza, trzydziestego pierwszego grudnia. I nie powstał już w Izraelu prorok taki jak Mojżesz, z którym by Pan obcował tak bezpośrednio przez wszystkie znaki i cuda, dla których posłał go Pan, aby je czynił w ziemi egipskiej nad faraonem i wszystkimi jego sługami i całą jego ziemią, i przez wszystkie przejawy mocy i wszystkie wspaniałe i wielkie czyny, jakich Mojżesz dokonał na oczach całego Izraela. Księga Powtórzonego Prawa, trzydziesty czwarty rozdział, od dziesiątego do dwunastego wiersza. Jakie wspaniałe słowa na temat Mojżesza. Żaden z ludzi nigdy mu nie dorównał. Dokonał tego jedynie Chrystus, Syn Boży, który nie tylko go przewyższył, ale także stał się nowym Mojżeszem. Zawsze wypełniał wolę Boga i nigdy nie zgrzeszył. Rozmawiał z Ojcem twarzą w twarz. Dokonywał największych cudów i odkupił ludzkość, poświęcając za niego samego siebie, umierając na krzyżu. On ogarnia i przyciąga do siebie cały świat. Mesjasz, Jezus z Nazaretu. Kontynuował głoszenie Ewangelii, którą rozpoczął głosić Mojżesz. Nic w Ewangelii Chrystusa nie pozostaje w sprzeczności z Ewangelią Mojżesza, ponieważ to sam Chrystus przekazywał Mojżeszowi wszystkie objawienia. On z nimi rozmawiał, On poprzedzał Izraelitów w obłoku lub w słupie ognia. On był skałą, która ich prowadziła. Obie Ewangelie zawierają te same prawdy i zasady, ponieważ obie mają tego samego autora. To jest jedna i ta sama Ewangelia, głoszona w różnych czasach, a osiągnęła ona swój punkt kulminacyjny w osobie Jezusa Chrystusa. Rosyjski pisarz i myśliciel Fiodor Dostojewski napisał: Miłość jest jedyną, niezwyciężoną siłą na świecie. Panie Boże, masz ze mną dużo pracy. Proszę, dokończ pomyślnie to, co we mnie zacząłeś, abym był godny powitać Cię w dniu Twojego powtórnego przyjścia. Amen.